Witam, Tadżykistan to środkowoazjatycki kraj leżący na skraju dawnego Związku Radzieckiego. Zapraszam do oglądania. Mieszkańcy gór Pamir często żyją w tradycyjnych chatach Hunejnych Chid. Są to domy jednopokojowe z siedziskami i materacami, a głowy domowników chroni drewniany dach zbudowany z czterech kwadratów symbolizujących ziemię, ogień, powietrze i wodę. Lodowiec Fedczenko o powierzchni 700 km² jest największym tego typu obiektem poza kołem polarnym. Po upadku ZSRR w Tadżykistanie wybuchła wojna domowa z islamskimi radykałami, którzy chcieli ustanowić tam państwo szariatu. Konflikt pochłonął 150 tysięcy ofiar śmiertelnych, a zakończył się zwycięstwem rządu wspieranego przez Rosję i Uzbekistan. Po wojnie nastał czas dyktatury prezydenta Emomali Rahmona. Wprowadził on kult jednostki, cenzurę i szereg ograniczeń dla praktykowania islamu pod oficjalnym pretekstem walki z radykalizmem. Między Afganistanem i Chinami usytuowane są góry Pamir, gdzie znajduje się wiele sześcio- i siedmiotysięczników. Szczyty Pamiru bogate są w skały metamorficzne, wapienne, piaskowcowe i łupkowe. Góry zamieszkiwane są przez rzadkie zwierzęta jak dzikie owce, irbisy śnieżne czy koziorożce syberyjskie. W Pamirze początek mają wielkie pasma Himalajów, Karakorum i Hindukuszu. Tama Uzoj to najwyższa naturalna tama na świecie. Powstała podczas trzęsienia ziemi, które dało też początek jeziorowi Sarez. Tadżykowie spokrewnieni są z Irańczykami, a ich język zapisywany cyrylicą jest podobny do perskiego. Wpływ na ten naród miały kontakty z ludami turkijskimi, od których uchronili się Pamirczycy, szyiccy mieszkańcy Górnego Badachszanu, dumni ze swej odrębności od reszty kraju i według legend wywodzący się od Aleksandra Wielkiego. Na tadżyckich wsiach monobrew uznaje się za znak kobiecej urody. Niektóre kobiety nawet go sobie malują. W stolicy Duszanbe znajduje się najwyższy maszt świata. Jest wysoki na 165 metrów i powiewa na nim 60-metrowa flaga. Góra Chudża Munin składa się w całości z czystej soli połyskującej w różnych barwach. Surowiec tej góry wystarczyłby ludzkości na kilkaset lat. W kraju tym zabroniono suszenia ubrań w oknach wychodzących na drogę i prania dywanów na dziedzińcach. Służba wojskowa jest tam obowiązkowa, ale zwolnieni są z niej jedyni synowie w rodzinie. Towary w Tadżykistanie nie posiadają metek, a o wszystko trzeba się targować, nawet w nowoczesnych sklepach. Policja w Duszanbe odkręca śrubokrętami tablice rejestracyjne ze źle zaparkowanych aut. Bohaterem narodowym Tadżykistanu jest Ismail Samani. Założyciel dynastii Samanidów sprawował kontrolę nad terenami od Iranu przez Pakistan aż do Kazachstanu. Na jego cześć nazwano walutę i najwyższy szczyt kraju.
Tadżykiem z urodzenia jest Okił Hamidow, reżyser filmowy od wielu lat mieszkający w Polsce, odpowiada za seriale Świat według kiepskich, Pierwsza miłość i szereg paradokumentów. To najbiedniejszy kraj dawnego Związku Radzieckiego. 60% jego mieszkańców żyje poniżej granicy ubóstwa, a znaczny odsetek populacji pracuje za granicą, głównie w Rosji. Większość produkcji rolnej stanowi bawełna, której wahania cen wpływają na gospodarkę całego kraju. Tadżykistan posiada duży potencjał hydroenergetyczny. Elektrownia wodna Nurek, zbudowana razem z Iranem, wytwarza prąd także na eksport. W dawnych czasach w kraju tym wydobywano uran, a obecnie Tadżykistan może pochwalić się dużymi złożami złota, srebra i antymonu. Główni partnerzy handlowi to Turcja, Rosja, Kazachstan, Szwajcaria i Chiny. Rubin Czarnego Księcia umieszczony w cesarskiej koronie Anglii pochodzi z terenów obecnego Tadżykistanu. Muzyka ludowa charakteryzuje się grą solową i śpiewem w małych zespołach. Najczęściej używane instrumenty to smyczkowy rubob i długa trąbka zwana karnaj. Perkusyjny daf jest jednym z nielicznych instrumentów używanych w ceremoniach muzułmańskich. Piszcie w komentarzach, jaki kraj lub terytorium przedstawić w następnym filmiku.